Chcesz poznać przykłady posiłków, które pomagają urosnąć wyższym? W tym filmiku pokażę trzy proste, ale pełnowartościowe propozycje posiłków, bogatych w składniki odżywcze niezbędne dla rozwoju kości. Przygotuj się na kulinarne inspiracje i zdrowe dania bez wyrzeczeń. Zaczniemy od śniadania. Płatki owsiane na mleku kozim, jeśli je tolerujesz, z cynamonem lub kakao, wymieszane z ugnięcionym bananem, kawałkami śliwek i moreli suszonych z nasionami słonecznika lub dowolnymi orzechami. Danie dostarcza między innymi wapń, fosfor, magnez, witaminę A, witaminę C, witaminę K i witaminy z grupy B. Zgłodniałeś? No to czas na obiad. Rosół wolno gotowany. Składniki: kawałek mięsa drobiowego, na przykład z indyka, żeberka wołowe lub cielęce, kość cielęca szpikowa, wątroba cielęca lub wołowa, włoszczyzna i przyprawy. Taki właśnie rosół jest źródłem wielu minerałów i kolagenu. Drugie danie. Kasza gryczana niepalona z ugotowanym wcześniej mięsem, na przykład z indyka, w sosie koperkowym. Do tego surówka z marchwi i kapusty kiszonej. Obiad dostarcza między innymi potas, selen, cynk, wapń, fosfor, magnez, witaminę A, C, K, witaminy z grupy B i aminokwasy egzogenne. Kolacja. Bułki grahamki z odrobiną masła, parmezanem lub serem edamskim, jajkiem na miękko. Sałatka ze szpinakiem, papryką czerwoną, pomidorem, nasionami słonecznika. Danie dostarcza między innymi witaminę A, C, D, K, witaminy z grupy B, wapń, fosfor, magnez i aminokwasy egzogenne. Smacznego!